Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Kukman, a to jest pokaz Raspberry Pi 5 i dysku podpiętego pod USB. Testuję, sprawdzam, dzielę się informacją, co podłączyłem do Raspberry Pi 5. Widzicie, teraz jesteśmy na pamięci wewnętrznej, czy na pamięci wewnętrznej w cudzysłowie, na karcie microSD. Mamy uruchomiony system Batocera. Wejdziemy sobie w system Batocera. Informacje, mamy wersję 39, dev. Co ciekawe, nie mogę jej zaktualizować teraz do normalnej. Czekamy cały czas na 39 normalną. No i teraz tak, co trzeba zrobić, żeby w ogóle uruchomić gierki z USB? To jest metoda, o której ja już mówiłem nieraz, czyli mam system Batocera zainstalowaną na karcie microSD, a dodatkowo podpinam pamięć USB, na którą wgrywam ROMy. Dzięki temu po wyciągnięciu tej pamięci USB, czy to pendrive'a, czy to nawet karty microSD w adapterze, czy też no właśnie dysku USB, po wpięciu do komputera z systemem Windows partycja jest widoczna, można dorzucić sobie ROMy w szybszy sposób niż przez FTP. Przypominam, że Batocera nie ma oddzielnej partycji, która jest wykrywalna przez Windowsa. Recalbox ma coś takiego, a Batocera niestety nie ma takiego czegoś. Więc jeżeli chcecie w ten sposób robić, no to Wam właśnie pokazuję, co można podłączyć. Wchodzimy teraz, żeby uruchomić to, to wchodzimy sobie w System Settings i tutaj mamy na samym dole Storage i wybieracie, widzicie, mam przestawione teraz na Internal. Mam dysk No Name 14,6 terabajta. Uruchamiamy ponownie. Trzeba uruchomić. Dajmy Restart System. Ja kupiłem sobie dysk, już mówię Wam dokładnie jaki. To jest WD Western Digital Element Desktop 16 TB USB 3.0. Znalazłem go w dobrej cenie i dlatego go kupiłem. Niewiele droższy, jeżeli byście chcieli nówkę kupić, bo ja kupiłem powystawowy, ale jest sprawny, sprawdziłem go i jest sprawny, całe szczęście. Jeżeli byście chcieli kupić nówkę, no to wydaje mi się, że 200 zł można dodać więcej, można mieć 18 terabajtów. Ja się zdecydowałem na 16 terabajtów i z tego, co patrzę, no nie, jest tańszy Western Digital MyBook 16 terabajtów i ma USB 3.2 generacji pierwszej. Ja mam tylko USB 3.0, więc tutaj już widzę, że jest dysk, który jest tańszy. Jeszcze tańszy jest Seagate Expansion New 16 TB USB 3.2 generacji pierwszej. Z tym, że to jest chyba mały dysk.
Nie, duży dysk jednak to jest. Dosyć sporych gabarytów. To są duże dyski, bo to duża jest pojemność. I oczywiście jest to dysk talerzowy, nie SSD. Teraz widzicie, się wczytują romy z tego dysku. Ja już go mam w połowie pełnego i cały czas się bawię. Właśnie na drugim komputerze sobie kompresuję romy do jednej platformy, o której wam powiem później. No i ja go nie będę używał z Raspberry Pi, nie? Widzicie, teraz mi się akurat przeszło na platformę Game Boy, ale jeżeli sobie przejdziemy na górę, oj, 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 oj. Gdzie to było? Tutaj. To w tym momencie Raspberry Pi widzi 62 tysiące ROMów i są to posegregowane ROMy, <laughs> więc nie ma żadnych powtórek. Skąd się tyle wzięło? No dosyć sporo. Widzicie, teraz wam pokazuję też, jak działa system w ogóle z dysku talerzowego, czy warto. Troszkę działa wolniej niż z dysku SSD, ale to takie moje delikatne odczucie. Bardzo dużo ROMów mam w platformie oczywiście Commodore, Amiga i tak dalej, ale też mamy GameCube'a, mamy Wii, Game Boye. Akurat tutaj jest tego mało, chyba 14 tylko gier jest, ale praktycznie wszystkie, prawie wszystkie platformy mam, które są dostępne, tam chyba trzech nie ma. PlayStation 2, 2020 gier i właśnie w tym momencie przerabiam pliki ISO na CHD, z tego względu, że no mniej zajmują CHD. Po co, skoro mam taki wielki dysk? Ano po to, że czasami chciałbym na przykład wrzucić jakąś tam jedną, dwie lub dwie gierki na jakąś tam składankę. Może kiedyś będę robił na Batocerze składankę i będę chciał dorzucić jakieś gierki z PlayStation 2 proste na Raspberry Pi. Więc po to robię, że to jest uniwersalny teraz no, system plików, tak można to nazwać. Rodzaj obrazu, który też wykorzystuje Recalbox i tak samo działa z nim Retrobat. Nie wiem jak EmuELEC, bo nie lubię tego systemu, ale wiem, że te trzy na pewno działają z plikami CHD i dlatego się bawię w to, kompresuję i to samo robię z Xboxem, tylko że na Xboxa znowu przerabiam, znalazłem paczkę gier jakby zainstalowanych i będę je przerabiał na płyty ISO, żeby działały. Więc tak to się prezentuje. Uruchomimy sobie może jakąś gierkę, żeby wam pokazać, jak się przymula system po uruchomieniu gry. No weźmiemy sobie na przykład PlayStation jakąś losowo. Jest tu gdzieś losowo? Jest, trzeba przytrzymać. Dobra. Nie, dobra, do trzech razy sztuka. Lost Vikings, dobra, niech się uruchomi Lost Vikings. Uruchomimy Lost Vikings.
Prawdę mówiąc, już w momencie, kiedy ustawicie sobie standardowe ustawienia wszystkich emulatorów i tak dalej, to nie zauważycie różnicy pomiędzy dyskiem SSD a dyskiem talerzowym przy emulatorach. Z tego względu, że po prostu jest ustawiona prędkość emulatora danego, żeby emulował jak najbardziej system, który stara się emulować, czyli w tym momencie się uruchamia z taką samą prędkością, jak teoretycznie uruchamia się na PlayStation 1 gierka, więc jeżeli nie zmienicie w ustawieniach emulatora, że ma przyspieszyć napęd, to on nie będzie się uruchamiał szybciej niż z karty SD, czy wolniej niż z dysku SSD. Będzie się uruchamiał prawie z taką samą prędkością, może tam, nie wiem, jedna sekunda czy dwie różnicy będzie. Widzicie, że gierka się uruchomiła. Nigdy nie grałem w dwójkę. A, rami się. Kółko? Co kółko? Nie wiem, czy tutaj wystarczy przejść i koniec planszy? Tak. Super. Dobra. Teraz sobie wyjdziemy z PlayStation 1, przejdziemy sobie przykładowo na inną platformę. To mamy Sega Master System, nie chcę. Losujemy. O, właśnie, DOS. Na DOS mam 7633 gry. Skąd te gry są? To są gry, które są na takim fajnym systemie. Czekajcie, czy ja to wywaliłem? Exodus, czy jak tam się nazywa? Znowu ściągnąłem wszystkie, które <laughs> wyszły i wrzuciłem je do folderu i znowu muszę posegregować sobie, ale podobno tam dodali jakieś gry, więc postanowiłem, że zrobię to jeszcze raz. Weźmy sobie GameCube'a jakiegoś. Dobra, losowanie. Nie. Oj nie. No nie. Dajcie się, no dobra. Żółwie Ninja. Tutaj nie do końca się zgadzam z Borgiem, bo Borg wybrał... Nie uruchamia się gra, ale ja. Bo Borg akurat na swoim streamie próbował uruchomić jedną z najtrudniej emulowanych gier i dlatego mu tak haczyła. On próbował tam w ustawieniach zmieniać i tak dalej. No nie, ta gra nawet na dobrych komputerach czasami się potrafi, a tu są odwrotnie przyciski, ścinać. Jest dosyć sporo gierek, które już w miarę dobrze chodzą na Raspberry Pi 5. Między innymi Zelda, ta kreskowata. Ona działa całkiem przyzwoicie. Oczywiście nie ma tam 30 klatek na sekundę, ale jest 29, 28, przynajmniej w tej fazie początkowej u mnie to tak działa. Zaraz sobie zobaczycie. Ja sobie to podgłośnię troszkę.
Przy okazji tej prezentacji dysku, jak będą działać w Żółwie Ninja, czy będą grywalne, czy nie będą grywalne. Na razie oczywiście menu. No, czekajcie, bo tu muszę chyba coś. New game. Nie ten przycisk wciskam. Sure. Ok, zapisało się. Idziemy dalej. Play. Może być to. Albo musi być to. Nie wiem, nigdy nie grałem w tą grę. Sorry. Spróbujemy to jakoś przyspieszyć. Nie da się, ale widzicie, że o, chyba się dało jednak. Tylko dźwięku prawie. Nie wiem, czy coś mam namieszane z głośnikami? Strasznie cicho jest nagrane. No i mamy Żółwie Ninja i lecimy. Widzicie, że to działa nawet płynnie. Więc to jest wszystko zależne od gry, jaką się uruchomi. I niektóre gierki z GameCube'a naprawdę da się już pograć na Raspberry Pi 5. Teraz słyszycie wentylator nie od Raspberry Pi, tylko od mojego komputera, który właśnie kompresuje. Muszę sprawdzić temperaturę, bo grzebałem ostatnio z pastą. O, i spadłem, zabiłem się. O nie, nie spadłem, nie zabiłem się. O. Yeah. No i dobra, po co uruchamiam w ogóle gierki? Czyta dysk i fajnie, tylko czy jest sens w ogóle dysk talerzowy w dzisiejszych czasach? Ja uważam, że do gierek retro jak najbardziej. Nawet bach. Udało mi się dostać za 120 zł Xboxa jedynkę pierwszego w całkiem niezłym stanie, z wgranym już jakimś tam softem. Nie czyta w ogóle płyt, muszę coś pogrzebać, bo podobno to jest po prostu błąd wgrania tego softu. Ale no, czyta gierki z dysku. Dostałem się do dysku, dorzuciłem jedną gierkę na dysk i działa mi z tego dysku. Jak zajrzałem tam do środka, to w tym pierwszym Xboxie jest dysk pod IDE podpięty, nawet nie pod SATA i działa to, więc skoro gierki z Xboxa działają na takich wolnych dyskach, bo te dyski były strasznie wolne i nawet się animacje tam za bardzo nie ścinają, o, zabiłem się, no to do gierek retro jak najbardziej też. Czy zamula się Batocera? No sami widzicie, nie za bardzo.
Wszystko działa w miarę płynnie, tak? Uruchomiłem dwie dosyć spore gry. Dalej. Oczywiście w pewnym momencie zacznie brakować RAMu w Raspberry Pi, nie? Bo to się nie... A, bo 32X. Więc pewnie zacznie się przymulać, nie? Ale na chwilę obecną uruchomiłem dwie gierki i działa to normalnie. Kartę microSD też jesteście w stanie przymulić. A tu działa całkiem nieźle. Więc dobra, 13 minut gadania mojego, może troszkę mniej. Tak się prezentuje, więc ja podłączyłem dysk. Oczywiście ten dysk ma zewnętrzne zasilanie, muszę go podpinać do oddzielnego gniazdka niż Raspberry Pi. Więc śmiem twierdzić, że nawet 30 terabajtów będziecie w stanie podpiąć do Raspberry Pi, tak? Że już nie ma żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o wielkość. Pamiętajcie tylko, że te dyski niektóre trzeba umieć sformatować, żeby stworzyć większe partycje niż chyba 2 giga czy 4 giga, teraz nie pamiętam. Ale tam trzeba zmienić system plików, żeby stworzyć kurde, czy nawet 1 giga. Ja miałem chyba problem z dwójkami. Nie, z dwójkami nie ma problemu, z czwórką jest problem. Żeby sformatować jedną, żeby stworzyć jedną partycję, to trzeba już zmienić system plików, żeby stworzyć partycję większą niż 2 giga. Więc dobra, tak się to prezentuje. Umieszczam to w filmie jako ciekawostkę, tak? Dysk się grzeje, ale ma chyba wentylatorek w środku nawet, więc całkiem spoko są te dyski USB. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!